Okej, motherfucker.
Yep. But give the Phillies some credit because they have kind of
Tak jest! Po co kamerować mecz? Najlepiej.
Pokaż cycki, pokaż cycki.
came in reeling.
Pokaż cycki. No, siemaneczko. <laughs> Siemaneczko wszystkim, z tej strony ja czytam Amazing Club. Dzisiaj mm, e, najpierw co zrobię? Pozdrowię trzy osoby: Agatę, y, Olę i Zuzę. Albo Zuzę, Olę, Agatę, albo Agatę, Olę... Nie wiem. Wszystkie kolejności mogą być, więc zaczynajmy. No, lecimy. Spróbuj się nie zaśmiać. Wait. Sławek nie nałożyłem. <laughs> Siara. <laughs> Dobra, jedziemy.
I'm sexy and I know it.
Nie, no masakra.
O kurwa!
<laughs>
Колбас колбасит соло, колбасер по пояс голый.
Oj.
Zamieszki mówią, że nie chcą być dłużej traktowani jak zwierzęta.
Tak jest.
Nie widzę, byśmy byli w Europie. To jest chyba kraj trzeciego świata. Nie ma toalet, nie ma wody. Ludzie czekają od dziesięciu dni. To jest Europa? Jeśli tak wygląda Europa, to wracamy do Syrii, Mali i Jemenu.
To biegnij do nich! Wypierdalaj!
<laughs> Okej, motherfucker.
Yep. But give the Phillies some credit because they have kind of
Tak jest! Po co kamerować mecz? Najlepiej.
Pokaż cycki, pokaż cycki.
came in reeling.
Pokaż cycki.
No, God!
God, please!
No,
No, God, please, no!
Now watch me whip. Kill it. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay.
To mi się podoba. O to chodzi.
Te kocie, te kocie ruchy.
Te kocie ruchy. Te gesty rękami.
No! Co to jest?
Trecho da pista é perigoso, não tem acostamento, os buracos foram tapados com barro e os veículos passam em alta velocidade.
Miał szczęście Grzegorz.
W tym etapie i trzeba odpowiedzieć na przynajmniej jedno. Dania i napoje. Chips oznacza zwykle cienki, smażony plasterek którego warzywa? Frytki.
Frytka to jednak nie warzywo. Warzywo to ziemniak.
Też tak myślałem.
Wiesz, że Kaziutek w ogóle nie chce piersi? Woli soczki z Baltony.
Tak, wolę. Bo są zdrowe i smaczne.
Ale reklam.
Dostępna za waluty wymienialne i bony banku P K O.
Czy uważa pani, że dzięki takim kongresom uda się wywalczyć to, że kobiety będą miały takie same prawa jak ludzie?
Spierdalaj.
Ej, ej! Dobra, wiecie? Ja sobie jeszcze jeden odcinek obejrzymy. Taki... Dobra, jedziemy.
And I need you. And I miss you.
Nie, nie umiem. To nie moje rytmy. To ma być śmieszne. <laughs> Beka, nie wiem. Tylko przygniecie na bank.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
Aha.
Nie, nie umiem rytmów. Co ja się w ogóle znam, nie? Czyżby?
Let's get the pictures, let's get the pictures.
O kurde! O kurde, zapiął, nie? Wy to widzieliście? Historia miłości, która nie powinna istnieć. Jednak oni pokazali, że nie jestem się czytać.
Co kurwa?
Ja chciałem to skomentować. Cześć!
I thought I told you to pack these away. I've been ironing all flaming day. What are you going to do about it?
Pompa!
Popegi!
Weź dwie.
Nie, no po co dwie? Jedna wystarczy.
Proszę cię, weź dwie.
Nie, no nie wypijemy przecież dwóch.
No nie wypijemy, ale się nie zmarnuje ta druga, nie zepsuje się przecież.
No i co będziemy z nią robić? No?
A jak się stłucze jedna?
A dlaczego się ma stłuc?
No różnie w życiu bywa, no. Proszę cię, weź dwie, no. Na moją odpowiedzialność, weź dwie.
Na twoją odpowiedzialność?
Tak.
No dobra.
To było...
E, poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
Ja pizdę. No.
Smoke weed every day.
Oh shit. Nie, ze mnie jest większa beka niż z nich, nie? Ja po prostu siedzę, patrzę na to, wy się patrzycie, może na moją mordę, może na ten piękny y, film. Ludzie uwalniani od...
Przepraszam.
Na dwózka.
Ba bardzo ładny, mogę pogłaskać? Pani, kocham pani męża.
O, bardzo ładny, mogę pogłaskać. Nie, to już było lepsze, to już było lepsze.
Akaroto! Akaroto! Co ty tam gotuje? Makaron czy kurę? Co ty tam gotuje? Makaron czy kurę?
Przeskoczy. Man. Ej, do, o, dobry żart.
Do mnie, moja desko. Pięknie, kurwa, pięknie.
<laughs> Oh fuck. No i jak to skomentujesz? To był gest. Wierci pała. Dobry napierdzielnik. Finlandia się wzięło. No było ewidentnie. Wow, ej, dobra. A więc dziękuję za obejrzenie tego um, długiego materiału, bo osiem minut to nie jest jednak krótki filmik. A dzięki za obejrzenie tego odcinka. Dzięki, naprawdę, dzięki. No, na razie.